No.
Do Zawiercia, do szpitala?
No i leci. Zobaczymy sobie, jaka będzie jakość.
No, skierowanie jest do wszędzie.
No dobra, lecimy na YouTubie, zobaczymy, jaka będzie jakość. Mikrofon jest wbudowany w ten. Yy, mikrofon jest wbudowany, pewnie też nie będzie jakaś pewnie oszałamiająca jakość, jak tu pierun wie, tu jest mikrofon? Chyba tak, no nie?
Hmm.
No ale żeby sobie Sylwia zobaczyła, jak to może wyglądać. Kącik piękna.
A ty?
Nagrywasz teraz, tak? To jest tak próbnie, nie na live, na żywo.
No, no, no. Nie, na YouTubie swoim, ale nie publicznie. Znaczy na YouTubie, na, na tym moim kanale na YouTubie, ale nie publicznie.
No to nie idzie teraz do roboty, tak? Tam gdzie robiła.
Nie.
No to już pieniędzy nie wziąłem, no z tego jakby co sprzedała, tak? No ale moja pies oni kupują, przychodzi co?
No, nie ma nic. Nie wiem. Nie wiem. No, nic nie idzie, tylko po prostu patrzymy sobie tutaj ten, jak to wygląda. No, kamerka jest w sześćdziesięciu klatkach, to mi pokazuje. osiemnaście procent użycia C P U. Zgubione klatki zero, czyli bardzo dobrze. Bitrate taki wysoki dość. No i tak to wygląda, no nie, że na przykład może sobie tutaj też mm, coś... To jest pierwsza scena, no nie? Można sobie scen dodać różnych, na przykład y, wszystkich tych produktów, prawda? I jeśli ktoś się spyta o produkt, pstryk, przełączam, proszę sobie zobaczyć cokolwiek, no bo tak mi się, no według mnie, według mnie tak mi się wydaje, że po prostu mm, to jest y, lepszy taki, jak już robi takie live'y, to lepszy jest taki bardziej taki profesjonalny niż taki, no tak jak ja ci mówię, no patrzę sobie z telefonem tak, na ścianę. Kto takiego live'a kuźwa ten?